Najpopularniejsze żeńskie imiona nadawane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Polsce.
Wydaje mi się, że wciąż powinna być Zuzanna.
Zuzanna jest na trzecim miejscu.
Okej. Wydaje mi się, że też Pola.
Pola jest na ósmym miejscu, no.
Pola. Lena.
Yy, nie ma Leny. Nie ma Leny.
Lena. Anela.
Anela, pierwszy słyszę takie imię.
Barbara, Basia. Nie.
Nie.
Aleksandra.
Też nie ma Aleksandry.
Ola. To nie wiem, może mnie naprowadzisz jakoś, czy...
Yy, pomyśl na literę A. Kuzynka twoja ma tak na imię.
E, Alicja.
Tak jest, aha.
Alicja, okej.
No.
To ciekawe.
Yy, jeszcze masz jedną taką zawodniczkę, która siedziała dzisiaj obok mnie z teamu.
E, a, Gabriela?
Nie.
E, o, Julia. Julia, okej, okej.
Julia, mhm, jest na szóstym miejscu.
E, Brakuje mi top jeden. Jedynki brakuje.
No, to jest takie e, krótkie imię, też jest taki miesiąc, powiedzmy.
Aj, ale...
No, Maj, tak jest, Maja, to jest, e, Maja jest na pierwszym miejscu.
Maja, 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 okej. To faktycznie, faktycznie Maja.
Po, pojadę po kolei od dziesiątego miejsca. Na dziesiątym miejscu Maria, na dziewiątym Alicja, tak jak mówiłaś, ósme Pola, to też powiedziałaś, Oliwia na siódmym miejscu, e, siu-, szóste miejsce Julia, piąte miejsce Hanna, czwarte Laura, trzecie Zuzanna, drugie Zofia, no, i pierwsze Maja.
Maria. Okej. Ania. Okej. Zanna, okej. O, Zofia, no to takie. Okej.